Dobrze, ja bym chciał tutaj Państwu dzisiaj powiedzieć o możliwości podniesienia skuteczności działania środków ochrony i też redukcji dawek poprzez zastosowanie adiuwantów. Nazywam się Adam Wachowski, reprezentuję firmę Agromix. Jesteśmy znaczącym producentem adiuwantów w Polsce. I tak na samym początku chciałbym tutaj zwrócić uwagę w ogóle, w jaki sposób podchodzimy do działania adiuwantów w uprawie cebuli, też w innych. Powinniśmy się zastanowić tutaj, co chcemy, w jaki sposób chcemy środkiem dotrzeć do zwalczanego chwasta, czy też do cebuli. I tutaj zabiegi dzielimy na przedwschodowe i powschodowe. Przy zabiegach przedwschodowych, tym powiedzmy ośrodkiem, z którego herbicyd się dostaje do rośliny, jest najczęściej gleba. To nie dotyczy glifosatu, który jest pobierany wyłącznie przez liście. I tutaj to, o czym będę mówił, w, głównie nie dotyczy glifosatu. Glifosat ma bardzo specyficzny mechanizm, jest pobierany tylko przez glebę, przez liście, przepraszam, natomiast z glebę jest bardzo silnie sorbowany, tam się bardzo szybko rozpada i też nie ma możliwości, żeby był w skuteczny sposób do zwalczania chwastów pobrany z gleby. Jeśli stosujemy zabiegi przedwschodowe, wymagamy od nich, żeby zabieg był długi, żeby te zabiegi nie były wrażliwe na jakieś większe opady deszczu, które będą je przemieszczały w, w głębsze warstwy, w których już nie kiełkują chwasty, i to dotyczy tutaj herbicydów. Przy zabiegach powschodowych, czyli również to dotyczy zabiegów herbicydowych, głównie te środki są pobierane przez części nadziemne roślin, rzadziej, ale przy niektórych herbicydach też jest możliwe, że jest to pobieranie przez chwasty, przez glebę. Tutaj od tych środków ochrony roślin wymagamy krótszego, czy powiedzmy wymagać możemy dłuższego okresu działania, jednak to nie, wszyscy, nie zawsze jest możliwe i dlatego popularnym zabiegiem u Państwa jest dzielenie dawek herbicydów powschodowych na kilka zabiegów, czy też w pewnych odstępach cyklicznie dostarczania fungicydu, który będzie zabezpieczał część nadziemną, bez znaczenia, czy występują patogeny, czy nie. Wiele gospodarstw podchodzi do tego, w pewnym sensie jest to bardzo słuszne podejście, że szacujemy, przez jaki okres środek będzie nam działał i pod koniec tego okresu dodajemy kolejną dawkę środka ochrony roślin. To nie jest pełna dawka, jest znacznie ograniczona, ale to nam daje to, że ten środek jest cały czas w roślinie, jest równo rozłożony we wszystkich częściach rośliny, bo pamiętajmy, że środek ochrony roślin może się przemieszczać, ale nie musi i i ten proces przemieszczania jest regulowany przez wiele mechanizmów zachodzących w roślinie. To dotyczy głównie herbicydów, ale też fungicydów i insektycydów. Chciałbym Państwu pokazać taki przykład z tego roku, by, przepraszam, z ubiegłego, ale też występował w poprzednich latach. Jest to pospolite zjawisko erozji glebowej, która drobne cząstki gleby są przenoszone przez wiatr. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na to, że na tych cząstkach znajdują się również nawozy, znajdują się środki ochrony roślin, herbicydy i to jest jedna z dróg, w, w, według której możemy tracić zastosowane przez nas środki ochrony roślin. Chciałbym Państwa tak zainteresować tym, co się dzieje środkami ochrony roślin, od, szczególnie tutaj herbicydami stosowanymi przedwschodowo, niezależnie czy to są o działaniu typowo doglebowym, czy o doglebowo-nalistnym. Po aplikacji ten środek ochrony powinien spaść na glebę. Niekoniecznie to się musi stać, bo te najdrobniejsze krople cieczy roboczej mogą podlegać zjawiskowi dryfu. Jeśli to są jakieś skłony, herbicydy wraz z tymi najdrobniejszymi cząstkami mogą być zmywane. Bardzo tutaj groźnym procesem, który jest obserwowany od kilku lat, jest parowanie herbicydów. W wyniku nagrzewania dochodzi do sublimacji herbicydu, który w formie gazu może się ulatniać do powietrza. Tworzy się chmura, z którą nie wiadomo gdzie spadnie, może spaść, nie musi. Ten herbicyd również może w tej chmurze się rozłożyć. Jednak naszym zadaniem jako rolników, ale też osób, które płacą za te środki ochrony roślin, jest efektywne wykorzystanie tego kapitału, który tutaj przeznaczamy na ochronę roślin. Bardzo groźnym zjawiskiem dla środków ochrony roślin jest fotoliza. Jest to proces, o którym za chwileczkę powiem więcej. Zwróćmy też uwagę, że środki ochrony roślin mogą być wypłukiwane, mogą ulegać rozkładowi mikrobiologicznemu bądź chemicznemu, mogą być też absorbowane i nie oddawane przez cząsteczki i ilastę gleby. Więc tutaj zwracam uwagę na to, że tych elementów, w wyniku których osłabiają się herbicydy, które stosujemy, jest bardzo, bardzo dużo i tutaj od naszego odpowiedzialnego podejścia możemy je znacznie zredukować, ale też poprawić własną efektywność produkcji.
Jak zaznaczyłem już wcześniej, fotoliza jest to proces, podczas którego tracona jest część środka ochrony roślin i ten proces jest prowadzony pod wpływem, czy do którego do przebiegu jest potrzebne promieniowanie U V. Dotyczy to herbicydów, dotyczy to insektycydów, prawdopodobnie też niektórych fungicydów. Ja takiej wiedzy nie mam, nie zagłębiałem się aż tak głęboko. I tak przykładowo popularny przez Państwa stosowany aklonifen w okresie zimy może działać przez, czy ten czas połowicznego rozpadu wynosi około tysiąc czterysta godzin. Po tysiącu czterystu godzin część środka ochrony roślin jest stracona. W okresie, gdy promieniowanie słoneczne jest znacznie intensywniejszy, ten okres czasu, gdy w ciągu dnia świeci nam słońce i, i emituje intensywnie promieniowanie U V, jest znacznie dłuższy. Czas połowicznego rozpadu skraca się do dwustu godzin. Czyli tutaj pokazuje nam to, jak, jaka, jaka to jest, powiedzmy, przepaść, jaki to jest istotny proces. Ten proces dotyczy również prosulfokarbu. Tutaj badacze, którzy to zjawisko określali, oznaczyli czas połowicznego rozpadu prosulfokarbu wiosną na dwieście pięć godzin, latem to jest tysiąc czterysta, przepraszam, sto czterdzieści cztery godziny i to się zgadza też z tym, co Państwo często wykonujecie i widzicie w swoich gospodarstwach. Przykładową dawkę trzy litry herbicydu stosowaną w jednym momencie dzielicie często na dwa albo trzy zabiegi, gdzie te dawki herbicydów są mniejsze, zredukowane, ale w częstych aplikacjach i obserwujecie, że to jest znacznie korzystniejsze rozwiązanie niż jednorazowe wylanie herbicydów w pole. I to właśnie jest też dowód na to, że zachodzą różne niekorzystne zjawiska, a to, że dawkujecie herbicyd w mniejszych dawkach, w większej ilości, pokazuje, że jest jakiś sposób na ominięcie tych negatywnych czynników. My jesteśmy producentem adiuwanta Adpolan Soil Max oraz Adpolan Soil Max Premium i tak pokrótce chciałbym Państwu pokazać, jak ten adiuwant działa. Po lewej stronie macie krople cieczy roboczej naniesione na powierzchnię gleby bez adiuwanta. Po prawej stronie jest już ciecz z adiuwantem.
Po lewej stronie te krople znajdują się na powierzchni gleby, jest wysokie napięcie powierzchniowe i to też sprawia, że ten herbicyd znajduje się na samej powierzchni. Ta warstwa ma bardzo dobry dostęp do powietrza, czyli tutaj zapala nam się lampka, że tam jest bardzo aktywne życie mikrobiologiczne. Zatrzymuje się tam dodatkowo rosa, jest operacja słoneczna, czyli tutaj mamy wiele warunków, które mogą spowodować, że ten herbicyd nam się rozłoży i będziemy musieli wykonać kolejny zabieg, bo nie będzie już skuteczności. Po prostu ten herbicyd nie poczeka na wschody chwastów. Po prawej stronie jest ta sama gleba, tylko było obniżone napięcie powierzchniowe tych kropel, dzięki temu ta ciecz robocza mogła wniknąć do gleby. Tutaj już ta fotoliza nie zachodzi tak intensywnie w niższych częściach tej gleby, ponieważ część promieniowania jest odbijana, część jest sorbowana przez inne cząsteczki, które występują w glebie i tak naprawdę poniżej już tego centymetra ten herbicyd jest bezpieczny. My prowadziliśmy sporo doświadczeń z naszymi adiuwantami, włożyliśmy to niemałe środki i też na tej podstawie chcieliśmy Państwu dostarczyć produkty, które są skuteczne, które w pełni działają, które są lepsze od produktów konkurencyjnych. Tutaj zapraszam do zapoznania się ze schematami. Są tutaj rysunki pokazujące glebę i jak się zachowuje ciecz robocza na tej glebie. Widok profilu glebowego po lewej stronie bez adiuwanta. Krople cieczy i krople i herbicyd znajduje się na samej powierzchni gleby, czyli tam, gdzie nie kiełkują chwasty. Proszę zwrócić uwagę, że chwasty kiełkują głównie od zera do około pięciu centymetrów. Chwasty nie są głupie. Rośliny w wyniku ewolucji wytworzyły mechanizmy w nasionach i nasiono potrafi określić, na jakiej jest głębokości, potrzebuje do wykiełkowania łatwy dostęp do powierzchni i takim też jednym z bodźców, który powoduje, że nasiona kiełkują, jest światło. Bez światła żadne nasionko nie wykiełkuje. Po prawej stronie mamy widok profilu glebowego, na którym zastosowano adiuwant i tutaj widzimy, że, ta, że ten herbicyd już mógł wniknąć na głębszą warstwę niż bez niego. Również z naszym adiuwantem jest sama powierzchnia lepiej gleby lepiej pokryta, gdyż herbicyd nie spada, herbicyd z samą kroplą spada punktowo, ale jeśli tutaj będziemy zmieniali pewne parametry fizyczne, obniżymy napięcie powierzchniowe, ta ciecz już będzie mogła się rozlać równiutko na samej powierzchni.
Dzięki czemu będzie lepsze pokrycie, ale też komponując Adpolan Soil Max Premium i Adpolan Soil Max zwróciliśmy uwagę na jeden bardzo ważny parametr. Tak jak wcześniej mówiłem, chwasty kiełkują tylko z jednej, z jednej warstwy glebowej, z tej najpłytszej do pięciu centymetrów i nam nie zależy, żeby herbicyd był w całym profilu do dwudziestu centymetrów, tylko tam, gdzie właśnie kiełkują chwasty. I tutaj stworzyliśmy Adpolan Soil Max Premium w taki sposób, że to przemywanie jest znacznie, znacznie zredukowane. Żeby to podeprzeć wynikami doświadczeń, wykonaliśmy w Jungu doświadczenia z metalachlorem. To było wykonane na herbicydzie Butisan czterysta S C, który stosunkowo łatwo się przemieszcza w profilu glebowym. I tutaj proszę zwrócić uwagę, warstwę od zera do pięciu centymetrów. W tej górnej warstwie gleby było zatrzymane tylko sześćdziesiąt osiem przecinek siedem procent wprowadzonego herbicydu. Z naszym adiuwantem za-, udało się już zatrzymać prawie osiemdziesiąt siedem procent, czyli jest to znacznie większa ilość. Tutaj w tych doświadczeniach był stymulowany również deszcz około dwudziestu milimetrów i po tym deszczu odczekaliśmy pewien czas i ocenialiśmy, jak tutaj ten herbicyd zdołał się przenieść. Z naszym adiuwantem ten herbicyd już w mniejszej ilości doszedł do warstwy dziesięć do dwudziestu centymetrów. Uważam, że ten wynik jest bardzo dobry. My nie potrzebujemy herbicydów w warstwie dziesięć do dwudziestu centymetrów jeszcze z jednego powodu, bo jeśli Państwo kończycie uprawę, yy, liczycie, że będziecie wchodzili z jakąś inną następczą yy, uprawą i niekoniecznie ta następcza uprawa musi być tolerancyjna na herbicyd, który Państwo zastosowaliście. Dlatego też staramy się zostawić herbicyd w tej warstwie, w której może działać i zastosować w takiej, w takiej niskiej dawce, żebyśmy nie mieli problemu z uprawą innych upraw. Jak Państwo wiecie, cena cebuli jest zmienna, w niektórych latach daje dobrze zarobić, w niektórych latach musicie się posiłkować innymi uprawami, które pozwalają utrzymać Wasze gospodarstwa. Dlatego też ważne jest prawidłowe prowadzenie uprawy wszystkich roślin w całym płodozmianie, tak żeby gleba była zdrowa i wolna od pozostałości herbicydów z poprzedniej uprawy.
To tyle na temat środków stosowanych przedwschodowo. Jak pewnie wiecie Państwo, liście cebuli są najczęściej do gleby ustawione pionowo. Są pokryte silną warstwą wosku kutykularnego. Taki wosk ma specyficzną właściwość, ponieważ bardzo dobrze odpycha wodę, przez to deszcz spływa po wosku, natomiast krople wytwarzane przez rozpylacze mają bardzo małe szanse, żeby zatrzymać się na tej warstwie woskowej i w ten sposób niechcący tracicie znaczną część fungicydów. Tak naprawdę z tej ilości, którą wylewacie co roku na swoje pola, około dziesięć do piętnastu procent środków ochrony roślin dociera do miejsca działania. W przypadku cebuli to może być nawet mniej, więc tutaj jest pole i dla Państwa, i dla nas jako producenta adiuwantów, żebyśmy zwiększyli efektywność tych zabiegów i tych pieniędzy, które wydajecie na ochronę roślin. Bo pamiętajcie, że im jest lepsza ochrona rośliny uprawnej, tym możecie tak naprawdę stosować mniej środków ochrony roślin, łatwiej jest Wam uzyskać różne certyfikaty. W plonach nie ma aż tylu pozostałości po środkach ochrony roślin, też uzyskiwane plony są lepszej jakości, no i bardzo ważne jest szanowanie warsztatu, na jakim pracujecie. W ostatnim czasie mamy tutaj, powiedzmy, no tracimy bardzo dużo środków ochrony roślin, które są wycofywane. Zostanie nam znacznie mniej tych narzędzi, którymi możemy się posługiwać w ochronie i ważne jest, żeby to każde z tych narzędzi, które nam zostanie, było w stu procentach użyteczne, w stu procentach działające. Nie możemy dopuścić do sytuacji, w których będą się rozwijały odporności na środki ochrony roślin. To jest i Państwa interes, i nas jako producentów adiuwantów, ale też interes producentów środków ochrony roślin. W jaki sposób działa środek ochrony roślin? Tutaj mam porównanie dwóch zdjęć. Na jednym był tutaj aplikowany herbicyd, był tutaj aplikowany też, były aplikowane różne adiuwanty i po lewej stronie macie zdjęcie spod mikroskopu elektronowego, na którym był zastosowany zwykły surf, surfaktant. Surfaktanty są w adiuwantach o działaniu jednokierunkowym, aplikowane najczęściej pomiędzy sto a dwieście do trzystu mililitrów na hektar. One tak naprawdę działają tylko w jednym kierunku, bo one obniżają napięcie powierzchniowe cieczy roboczej.
Daje Wam to taki efekt, że widzicie, że liście są bardzo dobrze pokryte, są aż świecące, tylko wadą tych adiuwantów jest to, że nie modyfikują pH cieczy roboczej, nie modyfikują twardości, nie poprawiają rozpuszczania i nie zwiększają bardzo ważnego parametru, jakim jest retencja. One działają jednokierunkowo, tylko obniżają napięcie powierzchniowe. I tutaj na powierzchni tego liścia widzimy, że wytworzyły się kryształy. To są kryształy herbicydu, ale to też dotyczy fungicydów i insektycydów. Dla nas, dla użytkowników środków ochrony roślin, ważne jest, żeby te środki aplikowane były nie na powierzchni roślin, tylko jeśli to są środki o działaniu systemicznym bądź wgłębnym, żeby one się znalazły w roślinie. Po prawej stronie jest ten sam herbicyd naniesiony, jest naniesiony z naszym adiuwantem i tutaj widzimy, że ta plamka jest, ma inny charakter i też nie widzimy kryształów, czyli tutaj możemy oczekiwać, że ten herbicyd został pobrany przez roślinę. Mały szczegół, ale bardzo ważny, który w wielu przypadkach decyduje o skuteczności ochrony. Do środków ochrony roślin powschodowych mamy kilka adiuwantów różniących się działaniem. Dobrze, tak. Tutaj dostałem sygnał, że trochę przeciągnęło mi się, dlatego chciałbym Państwu pokazać kilka rzeczy. Zajmujemy się też, rozpoczęliśmy doświadczenia z cebulą i tutaj testowaliśmy jedno z rozwiązań, które jest na rynku z naszym adiuwantem i ocenialiśmy wpływ tego na porażenie cebuli przez różowatość korzeni. Powyżej są zdjęcia wykonane z naszym rozwiązaniem. Widzimy, że te korzenie są ładne, są dobrze wykształcone, natomiast na dole jest, są, ten system korzeniowy jest słabszy, jest ich mniej. Chciałbym Państwu też pokazać tutaj wyniki z doświadczeń, jakie przeprowadziliśmy na stonce ziemniaczanej. Wiem, że to jest inny owad, ale mechanizm działania tego insektycydu jest na wszystkich szkodnikach taki sam. Tutaj badaliśmy bardzo ciekawy insektycyd Benevia sto D i ten insektycyd badaliśmy z adiuwantem Entomax. Też tutaj pozwoliliśmy sobie obniżyć dawkę insektycydu o dwadzieścia pięć procent i o pięćdziesiąt procent. Zastosowaliśmy pełną dawkę Entomaxu i obserwowaliśmy, jaka jest skuteczność. Wyniki były wykonane przez Instytut Ochrony Roślin i tutaj była zastosowana pełna dawka insektycydu, zarejestrowano na stonkę zero przecinek sto dwadzieścia pięć mililitrów na hektar. Skuteczności były bardzo wysokie, dziewięćdziesiąt dziewięć do stu procent.
Z adiuwantem i pełną dawką tego insektycydu również były dobre wyniki, ale ciekawe jest to, co obserwowaliśmy po obniżeniu dawki o dwadzieścia pięć procent i o pięćdziesiąt procent. Tutaj te skuteczności pozostały na wysokim poziomie, około dziewięćdziesiąt procent, osiemdziesiąt siedem procent, czyli dobry adiuwant, który się, który był wykorzystywany w tych doświadczeniach, bardzo dobrze podniósł skuteczność ochrony roślin. Chciałbym Państwu na zakończenie pokazać efekt, w jaki sposób działa nasza seria adiuwantów premium. Zrobiliśmy prosty test. Tutaj teraz przez rozpylacze leci ciecz robocza bez naszego adiuwanta. Było znoszenie do tyłu, do przodu i teraz zaczyna przechodzić ciecz robocza z naszym adiuwantem, z naszym komponentem, który jest wbudowany w adiuwanty serii premium. Widzimy, że tutaj jest znoszenie bardzo zredukowane. Według doświadczeń ta ilość znoszenia jest redukowana do około pięćdziesięciu procent, więc ta redukcja jest bardzo znacząca. Seria adiuwantów premium z tym komponentem jest już opatentowana na całym świecie i to jest jedyne takie rozwiązanie, które jest dostępne w Polsce. Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie. Tutaj jest do mnie kontakt. Jeśli macie też jakieś pytania do mnie już po tym spotkaniu cebulowym, zapraszam do kontaktu i tutaj chętnie nawiążę z Państwem jakąś współpracę.